Kończy się czas kampanii wyborczej silosowej. Każdego, kto mówi do swoich. Teraz zaczną się pytania do kandydatów. Przed nie wszystkimi będzie musiał kandydat Mentzen uciekać. Przypominam tylko, że on, zdaje się, mówił, że trzeba się dogadać z Putinem. A jak mu Putin zada pytanie otwarte, to co zrobi? Ucieknie w, do busa i tyle go będzie na Kremlu Władimir Władimirowicz widział? Przecież to jest parodia kandydatury na prezydenta, a nie przyszły zwierzchnik sił zbrojnych, który ma odpowiadać za życie moich dzieci. Nigdy w życiu. <laughs> Nigdy do tego nie dopuszczę. I dlatego jasno i wyraźnie mówię, najbliższe dwa miesiące będą czasem pytania o to, jak pan Mentzen napisał doktorat dziewięćdziesięciostronicowy, którym na szczęście już zajęły się media i w którym nawet nie rozróżnia, jakiej płci były osoby, które, na które się powołuje, cytując źródła. Będzie pytaniem o finansowanie jego kampanii wyborczej. Będzie czas, żeby, żeby zapytać, czy ona naprawdę jest prowadzona legalnie, bo zdaje się, o ile dobrze pamiętam, wiem, kiedy rozpisałem wybory, prowadził ją w pełnoobjawowo, zanim jeszcze było to w ogóle prawnie dopuszczalne i możliwe. Te pytania trzeba będzie zadawać. Trzeba będzie zadawać pytania o to, czy rzeczywiście można mówić w ten sposób o zmarłych ludziach, że państwo powinno ich sprzątnąć, jak nie przymierzając padlinę, pomóc pochować, no bo przecież sprząta martwe zwierzęta z dróg, no to powinno również zapłacić za pogrzeb tym, których na pogrzeb nie stać. Będzie czas, rozmawiałem pół godziny przed chwilą z wyborcami Konfederacji o tym, jakie jest dzisiaj stanowisko pana Mentzena w sprawie tego, na ile lat kobieta powinna iść do więzienia, jak dokona aborcji z powodu gwałtu. Czy na dziesięć, czy na piętnaście? Czy nadal aktualne są tezy pana Mentzena z dwudziestego trzeciego roku, kiedy w dwudziestym trzecim roku, a nie w tysiąc dziewięćset trzynastym czy tysiąc dziewięćset trzecim, tylko dwa lata temu mówił o tym, że trzeba zlikwidować pięćset plus, bo to rozdawnictwo, że trzeba zlikwidować zasiłek pogrzebowy, bo to jest pompowanie zakładów pogrzebowych. Kiedy mówił te wszystkie rzeczy, które włos na głowie jeżą, ale dzisiaj ich nie mówi, bo je chowa do szafy. Wyciągniemy je z szafy i będziemy jasno i wyraźnie mówić Polakom, z jakim niebezpieczeństwem mają dzisiaj do czynienia, więc proszę być spokojnym, spokojną. Te dwa miesiące zweryfikują ten sondaż i pokażą, kto rzeczywiście za bezpieczeństwo państwa może odpowiadać. Ja w ogóle cieszę się z tego, że ten sondaż został zrobiony, bo osiągnąłem tam bardzo wysokie wyniki zaufania ludzi, jeśli chodzi o kompetencje, jeśli chodzi o w, taką gotowość do pełnienia tego urzędu, o prawość, o patriotyzm. To jest dla mnie wielki zaszczyt, że pomimo tych wszystkich ataków, jazd, poniżań, upupiań, walk, hejterów, Pablo Moralesów, pisowców, nadal cieszę się takim społecznym zaufaniem. Nadal tylu ludzi, prawie połowa Polaków w myśli, że mógłbym być dobrym liderem na tym czy innym stanowisku. Jestem dzisiaj dla kilkudziesięciu, kilkudziesięciu procent wyborców. Bardzo to jest dla mnie też powód do dumy, drugim wyborem, pierwszym, drugim wyborem w wyborach prezydenckich. Mam dwa miesiące, żeby przekonać ich, że będę również dobrym pierwszym.
Bardzo proszę, T V N dwadzieścia cztery.
Panie marszałku, na ile spór w koalicji dotyczący projektów aborcyjnych, składki zdrowotnej i polityki mieszkaniowej, to, że przez rok nie udało się w tej sprawie dogadać i nie udało się spełnić obietnic wyborczych, wpłynie na pana kampanię, kampanię Rafała Trzaskowskiego i czy na spotkaniach z pana wyborcami dochodzą do pana głosy niezadowolenia z racji tego, że tych obietnic jeszcze nie udało się spełnić?
Tak, dochodzą. Natomiast jeśli chodzi o y, te sprawy, to rozmawiajmy o meritum. Z mieszkaniówką idzie do przodu. Z mieszkaniówką udało się na szczęście przeznaczyć kolejny miliard na budownictwo społeczne, na S I M-y. Bardzo się z tego cieszymy, bo zawsze staliśmy na stanowisku, że nie dopłacanie do deweloperom i bankom do kredytów i tak za drogich, tylko budowanie substancji mieszkaniowej, budowanie mieszkań jest dzisiaj rozwiązaniem, bo jeżeli czegoś jest więcej na rynku, to to jest tańsze i to jest proste. Tak samo jest z marchewką, tak samo jest z mieszkaniami, tak samo jest z samochodami, tak samo jest ze wszystkim, z każdym dobrem. A my dzisiaj potrzebujemy dla Polek i Polaków, zwłaszcza młodych, mieszkań, mieszkań. I będziemy tutaj ostro o te mieszkania walczyć. Ostatnio bardzo dobrze dogaduje się i ministerstwo, ten M R I T, Ministerstwo Rozwoju i Technologii, z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej. Współpraca pana ministra Paszyka i pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz idzie w dobrą stronę. Natomiast jeżeli chodzi o dwie pozostałe kwestie, czyli kwestię składki zdrowotnej, my tego na pewno nie odpuścimy. To jest nasze zobowiązanie, to jest nasza obietnica, to są konkretni ludzie, którym to obiecaliśmy. Przypomnę, to przeszło przez rząd. To nie jest fanaberia, która nagle się gdzieś pojawiła, to przeszło przez rząd. Pieniądze na to są uwzględnione w budżecie państwa, który wspólnie z Lewicą przegłosowaliśmy. Więc nie rozumiem, skąd teraz nagle, znaczy rozumiem, bo jest kampania wyborcza i trzeba mieć jakieś paliwo, ale kampanii wyborczej na polskich mikroprzedsiębiorcach, którzy zastanawiają się, czy się zamknąć w przyszłym miesiącu, czy się nie zamknąć, akurat bym nie robił. Poszukałbym innych tematów. To i to jeszcze raz powtórzę, to nie jest tak, to nie jest tak, że jeżeli dzisiaj wydamy te obiecane przez ministra Domańskiego cztery czy pięć miliardów w przyszłym roku na ulżenie ludziom, żeby nie było tak złodziejskiej, nie składki zdrowotnej, podatku, który nałożył Morawiecki, zawali się w Polsce system ochrony zdrowia. Zwiększyliśmy nakłady na ochronę zdrowia rok do roku o trzydzieści jeden miliardów złotych w tym roku, w dwudziestym piątym. Więc ile jeszcze mamy dodać, żeby to działało tak, jak powinno działać? Może zadajmy sobie to pytanie i najpierw spróbujmy również ci, którzy dzisiaj są przeciwko tym rozwiązaniom, na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy związane z komisją aborcyjną. Nie rozumiem, co tam się dzieje. Nie rozumiem, dlaczego te ustawy tam leżą. One dawno powinny znaleźć się na Sejmie i powinny być na tym Sejmie czytane. Wiosną ubiegłego roku doprowadziłem do tego, mimo że byłem opluwany i wyszydzany, również była wtedy kampania wyborcza, bo była samorządowa i ktoś sobie z tego zrobił bębenek, że te ustawy nie zostały wyrzucone do kosza w pierwszym czytaniu. To było pierwszy raz w Sejmie od dwudziestu chyba sześciu czy siedmiu lat, kiedy coś takiego się stało. Stało się, udało się, bo wykonana została praca polityczna, bo ją zrobiliśmy. Później te ustawy zostały odrzucone, bo nikt tego nie dopilnował, ale znowu dogadaliśmy się, żeby znowu poszły do komisji. Dlaczego tam są mrożone? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że jak najszybciej z tej komisji wyjdą i będzie można zobaczyć uczciwie na sali sejmowej, a nie w studiach telewizyjnych, gdzie każdy jest mocny w gębie. Kto rzeczywiście dzisiaj chce ulżyć polskim kobietom, kto rzeczywiście dzisiaj chce zmiany tego drakońskiego, nieludzkiego prawa, które dzisiaj w Polsce obowiązuje, a kto tylko o tym mówi, że chce, bo opłaca mu się mówić, a nie robić. Dzisiaj uchwalenie ustawy trzeciej drogi jest oczywiście zdaniem wielu za małą, ale realną zmianą sytuacji polskich kobiet. Realną, a nie postulowaną i publicystyczną. Uchwalenie ustawy, za którą też głosowałem, depenalizacyjnej, identycznie. Dlaczego ich nie uchwalamy? Moje stanowisko, stanowisko Władysława Kosiniaka-Kamysza w tej sprawie jest jasne. Jeżeli komisja mówi, bo nie ma porozumienia w koalicji, to proszę zapytać innych liderów. Proszę zapytać Donalda Tuska, proszę zapytać Włodzimierza Czarzastego. Dlaczego nie skrócimy o dzień cierpienia polskich kobiet? A że Duda nie podpisze, to niech to weźmie na swoje sumienie. Niech to weźmie na swoje sumienie i niech wyjdzie do polskich kobiet i wyjdzie do tych, które są również bliskie. I wylegitymuje się przed nimi tym wetem, które do tych ustaw złoży. Niech on to weźmie na swoje sumienie. Ale myśmy się zobowiązali do czegoś innego. I o to warto dzisiaj też pytać kandydatów i kandydatki na prezydenta. Dlaczego te ustawy, nie my, nie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i nie P S L, mrożone są w komisji?
To ja T V, bardzo proszę. Dziękuję, bardzo proszę, Polsat News.
Adam Malik, Polsat News. Panie Marszałku, to ja ad vocem tych tarć w koalicji, których no, ostatnio można odnieść wrażenie jest nieco więcej. To, to ostatnie,
No, zawsze jest nieco więcej, później jest nieco mniej, ale robimy robotę.
ale ostatnie bardzo spektakularne, można powiedzieć, starcie pomiędzy ministrem Paszykiem a panią posłanką Żukowską, choćby należy wziąć pod uwagę. Czy w pana ocenie tych tarć jest rzeczywiście w ostatnim czasie więcej? Czy te tarcia są spontaniczne, czy może właśnie jednak kampania wyborcza trwająca ma jakieś znaczenie tutaj? I ostatnia rzecz, czy to jest jakieś realne zagrożenie dla koalicji piętnastego października?
Nie wydaje mi się. Myśmy się już nie o takie rzeczy i nie tak głośno kłócili i spierali. Jeżeli się w coś wierzy, to się, to się o to walczy.
W, również wewnątrz koalicji. No, na tym polega polityka. Myśmy tam nie poszli dla stołków i po to, żeby sobie przesiedzieć cztery lata, tylko żeby sprawy dla ludzi załatwić. I jeżeli głęboko wierzymy w to, że te sprawy powinny zostać załatwione i nasi wyborcy tego od nas oczekują, to nie można mieć do nas pretensji, że próbujemy je załatwić. Dzisiaj oczywiście mamy różne zdania w różnych kwestiach. Oczywiście, że jest wiele platform i nie myślę o obywatelskiej, które mogłyby działać w tej koalicji lepiej. Nie powołano, przecież postulowałem to, to tej Rady Liderów, która poniżej tego szczebla samych liderów, liderów na tym szczeblu pułkowników mogłaby ogarniać sprawy co tydzień, w, sprawdzać, co jest ewentualnie kryzysowe. Przecież to nie jest skomplikowana rzecz. Ale nie powstała. Mówiłem, żeby powołać rzecznika rządu, który będzie zajmował się tym, żeby mówić o tym, co udało nam się zrobić, a nie pozwalać innym, żeby mówili o tym, co nam się zrobić nie udało. Ale też nie spotkało się to z przychylnością. Dzisiaj jest kampania wyborcza i oczywiście wszystkie rzeczy brzmią głośniej, bo mikrofon kampanii wyborczej z natury, z, jakby z definicji jest głośniejszy. Na tym to polega. W, nie zdecydowaliśmy się, co było błędem, na wystawienie wspólnego kandydata na prezydenta, więc dzisiaj mamy to, co mamy. Mamy sytuację, w której Rafał Trzaskowski startuje przeciwko mnie, ja przeciwko kandydatowi Donalda Tuska, jest kandydatka Lewicy, która startuje przeciwko nam obu. To są wybory, to jest logika wyborów. Ludzie mają wybór między różnymi postaciami. Ja uważałem zawsze, że ta propozycja P S L u wspólnego kandydata była słuszna, trafna. Oszczędziłoby nam to wielu emocji. Ale ponieważ inni nie byli gotowi, Platforma i Lewica przecież od razu ją zdyskwalifikowały dosłownie po kilku godzinach, no to trudno się dziwić, że w kampanii głośno dyskutujemy i będziemy dyskutować. Ta koalicja się nie rozpadnie, nie ma dla niej alternatywy. Alternatywą jest dla niej koalicja, która będzie nas prowadziła na wschód, a nie na zachód. Koalicja Konfederacji i PiSu. W Konfederacja i PiS głosujące w Parlamencie Europejskim przeciwko temu, żeby Tarcza Wschód stała się de facto projektem europejskim, na co tak bardzo czekają choćby nasi sojusznicy z państw bałtyckich, bo Tarcza Wschód ma być spięta z bałtycką linią obrony, to jest wspólny system obrony Przesmyku Suwalskiego, bardzo ważnych strategicznych miejsc, prowadzą nas, świadomie czy nie, ale bez wątpienia w kierunku, w którym nie chcielibyśmy iść. My jesteśmy w tej koalicji patriotami, o my się będziemy kłócić, czasami bardzo ostro, ale wiemy, co to jest bezpieczeństwo Polski i wiemy, co to jest polska racja stanu. W, nie, nie ma alternatywy dla tej koalicji. Alternatywą dla tej koalicji jest chaos, który dzisiaj prezentuje PiS, albo bardzo podejrzany kierunek, który prezentuje Konfederacja. Zresztą podobnie jak jej choćby siostrzana partia A F D. Wszyscy wiemy, próbują się wypierać tej współpracy, próbują to pudrować. Nie da się tego schować w szafie, nie da się schować i nie pozwolimy o tym zapomnieć, kim są koledzy w Parlamencie Europejskim w ugrupowania pana kandydata Mentzena. Ja akurat czytałem program A F D o robieniu interesów z ruskimi, o resecie gospodarczym, który musi od wilży, którą trzeba Wreszcie zaproponować. Słuchałem pani Alice Weidel i innych, którzy mówią jak Erika Steinbach. Opole, Katowice, Wielkopolska, to są wschodnie Niemcy. Przecież to mówią sojusznicy Konfederacji. Niezależnie od tego, jak bardzo pan Mentzen będzie uciekał przed tymi pytaniami, od nich nie ucieknie. Będziemy go o to pytać na Opolszczyźnie, w innych miejscach. Czy to są wschodnie Niemcy, panie Mentzen, jak mówi pana sojuszniczka polityczna, czy może jednak Rzeczpospolita Polska?
T V P Info, bardzo proszę.
Jak pan skomentuje projekt Tarczy Wschód i rezolucji, które wywołały ostatnio takie emocje?
Ten Tarczy Wschód można skomentować tylko w jeden sposób. To jest potrzebny projekt. To kosztuje dużo pieniędzy, wstępnie szacujemy około dziesięć miliardów. Przypuszczam, że później okaże się, że może być trochę więcej. To jest projekt, który ma zapewnić bezpieczeństwo Polsce, ma osłaniać jedno z najbardziej wrażliwych miejsc dzisiaj w Europie, bo to jest Przesmyk Suwalski i nasza granica wschodnia, która jest wschodnią granicą Unii Europejskiej, wschodnią granicą NATO. To jest projekt, który, tak jak powiedziałem, od strony bałtyckiej ma być spięty z bałtycką linią obrony, którą tworzą Bałtowie, którą tworzą państwa bałtyckie. Ten projekt jest niezbędny. On jest niezbędny Europie. I jeżeli mamy rezolucję, która, no jest rezolucją, to nie jest decyzja, ale rezolucja, która kierunkowo pokazuje, że to powinniśmy zeuropeizować, a więc na przykład otworzyć europejskie finansowanie, to ja się pytam PiSu i Konfederacji. Co jest, jak możecie głosować za tym, żeby, żeby ktoś nam zafundował nasze bezpieczeństwo z europejskich pieniędzy, a my żebyśmy mogli te dziesięć miliardów wydać w, na inne cele tutaj u nas w kraju, zainwestować choćby w nowe projekty zbrojeniowe, tak? W, za dziesięć miliardów złotych to my sobie możemy kupić dwa okręty podwodne, których potrzebuje bardzo nasza marynarka. Za dziesięć miliardów złotych możemy sobie kupić, nie wiem, mówię, choćby kolejne, w, to cztery kosztowały miliard, to trzeba sobie policzyć, ile będzie kosztowało dziesięć aerostaty Barbara, które będą chroniły naszą przestrzeń powietrzną. Kupiliśmy cztery, moglibyśmy kupić więcej. Może moglibyśmy więcej Apache zamówić nawet wtedy w Stanach Zjednoczonych, więcej zamówić w Hucie Stalowa Wola, żeby było w Polsce produkowane w krabów, czy wież do Rosomaka, w, albo przeznaczyć więcej na polskie technologie w zakresie dronów lądowych, w, bo zamówiliśmy dziewięćdziesiąt sześć Tarantul, a mogliśmy może zamówić sto osiemdziesiąt albo dwieście. Ktoś, kto głosuje przeciwko temu, żebyśmy mieli więcej pieniędzy w Polsce na nasze bezpieczeństwo, realizuje agendę Federacji Rosyjskiej. Niektórzy być może robią to celowo, niektórzy robią to z głupoty, a niektórzy, jak PiS, jak rozumiem, robią to dlatego, że się po prostu pogubili. Oni się kompletnie pogubili.
I dlaczego oni zagłosowali przeciwko tej rezolucji, yy, przeciwko tej uchwale w Sejmie? Dlatego, że nie byli w stanie spiąć tego narracyjnie z tym, co zrobili ze śmiercią pani Barbary Skrzypek. I ponieważ bardzo ostro atakowali drugą stronę sceny politycznej za śmierć pani Barbary Skrzypek, to im się, jak rozumiem, narracja nie spięła, że mieliby teraz głosować za uchwałą Platformy. To pokazuje, z jakim robieniem polityki dzisiaj mamy do czynienia. To pokazuje, że dzisiaj nieważne jest to, co dobre dla Polski, tylko to, co się będzie klikało. To, z czego będzie później uzysk polityczny. Ja się na taką politykę absolutnie nie zgadzam. Uważam, że nie można robić polityki na grobach ludzi. Uważam śmierć pani Barbary Skrzypek za ogromną tragedię. Nieoczekiwana śmierć człowieka, praktycznie można powiedzieć w sile wieku, to, to, to każe po ludzku po prostu się nad tym zatrzymać i, i podejść do tego z najgłębszym szacunkiem. Robienie wokół tego polityki, nie rozumiem tego. Nie rozumiem i nie zgadzam się na to, żeby dzisiaj spinać to z kwestią bezpieczeństwa Polski, bo tak jakiemuś spin doktorowi gdzieś wyszło. Tarcza Wschód powinna być projektem nie tylko polskim, ale europejskim, bo będzie służyła nie tylko bezpieczeństwu Polski, ale Europy. Kto tego nie rozumie, niech lepiej odejdzie z polityki.
I ostatnie pytanie, T V N dwadzieścia cztery.
Premier Tusk mówi o tym, że rozporządzenie, rozporządzenie w sprawie ustawy azylowej jest gotowe. Apeluje do prezydenta, żeby tą ustawę podpisać. W takim razie, czy to zawieszenie prawa do azylu wejdzie w życie, czy, czy nie? Pan mówił, że prawo do azylu to świętość, więc tutaj też pytanie, czy w tej kwestii udało się porozumieć?
My wprowadziliśmy do tej ustawy dwa zasadnicze bezpieczniki, których wcześniej w niej nie było. To była nasza inicjatywa. Po pierwsze grupy wrażliwe, które mają być wyjęte spod tej procedury oddziaływania tej ustawy. Mówimy tutaj o najsłabszych. Mówimy o dzieciach, mówimy o matkach tych dzieci, mówimy o rodzinach, które znajdują się tam razem. Wprowadziliśmy też kontrolę parlamentarną, czego wcześniej nie było, obowiązywania ewentualnie tego nowego prawa. Natomiast nie wiem, jakie są informacje pana premiera. Ja stoję na stanowisku, że myśmy tę ustawę uchwalili właśnie dlatego, żeby nie musieć jej używać, ale żeby przeczytał ją Łukaszenka. I wiedział, że jeżeli będzie pompował w tę zbrodniczą działalność, którą, którą robi, że my jesteśmy gotowi na różne warianty. W, ta ustawa, ona nie wchodzi w życie od razu po tym, jak zostanie w, podpisana przez prezydenta, tylko kiedy zostaną spełnione warunki, które są opisane w tej ustawie. I dzisiejsze słowa premiera traktuję jako kolejny sygnał wysłany do Łukaszenki i do Putina, że my naprawdę traktujemy to na poważnie. I jesteśmy gotowi, jeżeli oni będą zwiększali tę presję migracyjną, a wiedzą, kiedy u nas są wybory prezydenckie, więc już ją zwiększyli i tydzień do tygodnia notujemy osiemdziesiąt procent wzrostu liczby prób nielegalnego przekroczenia naszej granicy. Widziałem zdjęcia z tej granicy, z kamer umiejscowionych na zaporze, chuliganów przyjeżdżających tam od białoruskiej strony z workami kamieni i walących tymi kamieniami w tę zaporę godzinami.
w, próbując trafić w polskich żołnierzy, z, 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 też rozwalić tę tę fizyczną przeszkodę, że ja rozumiem, że, że z ludźmi, którzy rozumieją, oni nie rozumieją języku logiki, nie rozumieją języka serca, nie rozumieją żadnego innego języka, rozumieją tylko język siły. Trzeba powiedzieć jasno językiem siły, nie zgadzamy się na to, żebyście w ten sposób traktowali nas, nasze bezpieczeństwo, ale żebyście też tak traktowali ludzi. Ta ustawa w tej formule jest napisana na sytuację awaryjną, na taką sytuację, w której nasza granica na skutek przestępczych, zbrodniczych działań Łukaszenki albo Putina zostanie nadwyrężona w taki sposób, że będziemy musieli posunąć się do ostateczności, czyli do zastosowania czasowego, terytorialnego ograniczenia prawa do azylu z wyłączeniem grup wrażliwych, co podkreślam i co do tej ustawy żeśmy wprowadzili. My mamy do czynienia niestety po prostu z bandytami. I mówię tutaj nie o tych tylko, co rzucają kamieniami w zaporę, mówię tutaj o Łukaszence i o Putinie. To są bandyci, którzy nie cofną się przed niczym. I my w związku z tym musimy im pokazać, że na serio będziemy bronić Rzeczpospolitej, a ja nadal stoję na stanowisku i nic się w tej sprawie nie zmieniło, że bezpieczeństwo nie wyklucza człowieczeństwa. Jeżeli zrezygnujemy z człowieczeństwa, nawet w tych trudnych czasach, to po nas. I Putin już z nami wygrał tę wojnę. A więc też będę zawsze rzecznikiem tego, żeby wszystkie procedury literalnie były stosowane zgodnie z tym, na co się umówiliśmy, w, bo ta ustawa w tym kształcie interesy najsłabszych zabezpiecza. W, obyśmy nigdy nie musieli jej użyć. Natomiast to, że premier mówi, że być może będziemy musieli, jest jasnym sygnałem. No jeżeli mamy siedemset prób, w, a mieliśmy w kilkadziesiąt albo kilkanaście, no to znaczy, że mówiąc wprost, Łukaszenka i Putin szykują się na zdestabilizowanie sytuacji w Polsce przed wyborami prezydenckimi. Oni doskonale wiedzą, kiedy one są.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Dziękuję.